Jest depozyt. Jest depozyt.
No jakaś miska, faktycznie.
<laughs> Jakaś wanna. Jeszcze, moi drodzy widzowie, coś jest. No, tu się tak grubiej chyba wysypało Niemcowi z kieszeni. Będzie kolejna monetka, podejrzewam. Mamy kolejną monetkę. Otwieramy to, moi kochani. Cewką rzucał nie będę, bo za droga. Witam Was w kolejnym odcineczku, moi drodzy widzowie. Na wstępie chciałem Wam podziękować za te wspaniałe komentarze, które piszecie dla mnie, dając mi nadzieję, że mój kanał się będzie rozwijał. Także bardzo Wam za to dziękuję. A dzisiaj sobie obejdziemy ten las. Z tyłu za mną były niemieckie zabudowania. Z tamtej strony tak samo były niemieckie zabudowania. Tutaj jesteśmy mniej więcej gdzieś, no to tak jakby było podwórko, bo z tamtej strony były zabudowania, z tej strony były zabudowania, a my jesteśmy tak jakby na takim placu wielkim, na podwórku może. Z prawej strony jest młody las, z lewej jest młody las. A mi się kiedyś obiło o uszy, że w tym miejscu gdzieś są ukryte niemieckie depozyty. Więc ja postanowiłem oczywiście odszukać te niemieckie depozyty. Ze mną są dzisiaj moi dwaj koledzy, oni już dawno poleźli gdzieś tam, poszli w las. A ja niestety muszę tutaj się grzebać, bo muszę dla Was naszykować oczywiście kamerę, nagłośnienie, wykrywacz. To zajmuje troszkę czasu, także pakuję ten sprzęt i lecimy do pierwszego dołeczka. Hej! Moi drodzy widzowie, kurde, moi drodzy widzowie, nie nagrywałem tego. To jest pierwszy dołeczek, jaki ruszyłem, jaki wykopałem, kurde, nie nagrywałem, bo taki sygnał na cynk, cynkowy. A tutaj zobaczcie. Piękny arseniaczek. Piękny arseniaczek wyszedł. No, powiem Wam, że Naprawdę ładny arseniaczek jest. I to jest chyba... Kurde, tarł tego nie będę, ale tak mi się wydaje, że to jest herb Saksonii, kurde, tutaj. Ale dobra, później sprawdzimy. Foteczkę wrzucę, także będziecie na pewno to widzieć. Pierwszy sygnał jest arseniaczek, bardzo ładny. Także foteczka tutaj na pewno wleci gdzieś. Zobaczycie sobie. Ok, dobra, lecimy dalej. Sygnał jak na złom. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj mamy. Drodzy widzowie. Hej, hej, hej. To mi wygląda na jakąś rurkę, moi drodzy widzowie. Tu jest gwint, już to widzę. Tu jest gwint, rurka. To dziwne, że ta rurka się tak zwęża, tu jest coraz węższa. Dobra, idziemy dalej. Sygnał piękny. 97 na Deusie to jest mega piękny sygnał. Wysoki, mam nadzieję, że nie jakiś kurde kapsel od Polmosu, jakiś Polmos. Mam nadzieję, że to nie jakiś Polmos. Zobaczymy. Moi drodzy widzowie, za chwilę się to wszystko okaże. Naprawdę piękny sygnał, naprawdę piękny sygnał. Pokaż pan. Pokaż pan, co pan tutaj, co pan tu zgubił. Coś pan tu zgubił. No, ładny sygnał. Ładny sygnał, powiem wam. Moi drodzy widzowie. I to jest coś, kurde. Co to jest? Widzę jakieś aluminium. Jakieś aluminium. Co to ma być? Co to ma być? Drodzy widzowie, to jest chyba jakiś do buta. A co by aluminiowe było w bucie takie? Takie aluminium wielkie. Sygnał piękny, bo grube aluminium. Ale nie wiem. W każdym bądź razie taka blacha aluminiowa wygląda jak normalnie wygląda jak wkładka z buta. <laughs> Ale gdzie aluminiowa, kurde. Jakby ktoś coś wiedział, to piszcie, moi drodzy widzowie.
<sighs> No nie wiem, nic tu nie ma. Po prostu kawałek blachy aluminiowej wyprofilowany jak wkładka do buta. Dobra. Lecimy dalej. Sygnał 49 na Deusie. Także bardziej na śmieć jakiś. Cieniutkie jakieś, no, sreberko albo... Zaraz się okaże, moi drodzy widzowie, co to jest. Zaraz się okaże. Co my tu mamy? Ostatnio też był sygnał na cieniutkie, kurde, badziewie. Oho. Oho, moi drodzy widzowie. O, może to nie jest oho. <laughs> To jest jakaś... Jest taka jakby jakaś, kurde, zatyczka do czegoś. Cieniutki musząc. Dobra, idziemy dalej. Zawiasy. Zawiasy z okien. Takie coś do zamykania okna. Pamiętacie, w tych starych oknach takie było. Tu mamy kątownik z okna. Drugi zawias. To było, podejrzewam, tak. Tak to było. No, jest tutaj złomu w koło. Jest złomu mnóstwo. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, moi drodzy widzowie, zbliżam się do jakiegoś kwadratowego, betonowego czegoś. Nie wiem, co to jest. Studnia to raczej nie była. Studnia raczej okrągła by była. Nie wiem, czy to pozostałość po szambie. Takie rzeczy. Tam jest, tutaj jest ten dom. Tu jest ten dom. Tutaj było coś, nie wiem, tam jest taka wielka dziura. I tam mogła być studnia. Tutaj mogła być studnia. Po prostu kamień wybrany z wierzchu. Reszta się zawaliła, zasypała. Albo mógł być depozyt koło tego domu. Dobra, idziemy dalej. Bardzo ładny sygnał. Wykopiemy sobie na żywo. Wykopiemy sobie na żywo, moi drodzy widzowie. Sygnał dość ładny. Jakiś kolorek. Aha, jest kolorek. Znowu, moi drodzy widzowie, znowu cytrynowa. Aj, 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 aj. Ale jaka stara, kochani, patrzcie. 1906 rok, kurde. <laughs> Lubelska, chyba nie. Chyba nie szósty. Chyba 2006. Hej, dobra, jest tego śmiecia, jest też pełno. Idziemy dalej. Jest depozyt. Jest depozyt. <laughs> Jakaś wanna.
No jakaś miska faktycznie. A pusta.
No, chyba ktoś już tu był wcześniej.
Chyba ktoś wykopał, coś tu zostawił. No tak, jak.
No.
Głębokie coś. Ty, musiało coś nie być, nie ma chuja.
No pewnie tak, no.
Taką samą bańkę
No.
A coś jest, ty.
Złom. Co to jest? Łopata? Kopał i łopatę zostawił. Łopata się złamała i zostawił.
No może, mówiłem.
Weźmy zaraz. Dobra, my tu wyciągamy. Zaraz się włączymy. Balia pełna ziemi. <laughs> Mógł być depozyt jakiś, ale niestety został chyba wyciągnięty wcześniej.
Ty, weź pod spodem przemierz, czy coś nie ma.
Zobaczcie na to, jaka balia wielka. Kurde, będzie na kwiatki normalnie. No. Dobra. No, pusta w środku. Pusta był. Na pewno był depozyt.
Zostawił, nie?
Depozyt został wybrany ze środka i balia została zostawiona.
Michę zakopał, nie?
No nie, no gdzie? W środku lasu Micha. Na bank był depozyt jakiś. Dobra. Mamy monetkę jakąś. Zaraz niedaleko tej, co ta balia była. Będzie jeden fening. Jeden fening z tyłu orzeł ze swastyką. Czyli coś z 40, o, 1942 rok. Dobra, my idziemy dalej szukać tych depozytów. To będzie druga monetka. Pewnie. Gdzieś tutaj. Tak. Czy komuś Niemcowi się wysypało z kieszeni, co my tu mamy?
Co my tu mamy? Mamy dwa feningi. Dwa feningi. I tutaj mamy taki snopek jakby zboża ściętego. Data 1923 rok. Także z jednego dołka. Z jednego dołka jeden fening i dwójeczka. Zobaczymy, czy coś więcej nie ma. Jeszcze, moi drodzy widzowie, coś jest. No, tu się tak grubiej chyba wysypało Niemcowi z kieszeni. Tylko że chyba już nie tu. Muszę kopnąć. Dobra, kopniemy. Jest, moi drodzy widzowie, jest. Będzie kolejna monetka, podejrzewam. Tak jest. Tak jest, moi drodzy widzowie. Mamy kolejną monetkę. Mamy dwa feningi. Dwa feningi z cesarstwa z tym dużym orłem z tyłu. Daty wam nie powiem, bo nie widać za bardzo, ale jest kolejne dwa feningi z jednego dołka. Sprawdzimy sobie znowu, czy nie ma coś więcej. Kurde, dalej sygnał, moi drodzy widzowie. Mam to tu. Co my tu mamy? Moi drodzy widzowie. Mamy kolejne dwa feningi z dużym orłem weimarskie. Znowu. Drodzy widzowie, jeszcze są tutaj monetki. Jakieś wymolki. Kurde, może sreberko będzie. Okej. Mamy kolejny fening. Jeden fening. 1923. Widzicie, jak się Niemcowi wysypało z kieszeni same feningi. Szkoda, że nie żadne sreberko mu tutaj się nie wysypało.
Jeszcze mamy następny, moi drodzy widzowie. Nic. Co my tu mamy? Jeden fening. Jeden fening. Cesarstwo. Sprawdzimy dalej. I mamy kolejne dwa feningi z cesarstwa. Jest w mojej łapce. Jeden fening z kłosami. 1925 rok. Dobra, sprawdźmy. Koniec. Jeszcze coś jest, kurde. Jeszcze coś jest, kopniemy to sobie. Kurde, daj pan sreberko. Nie chcę mi dać sreberka. Dobra. Mamy tutaj kolejne dwa feningi cynkowe z dużym orłem z tyłu. Także weimarskie. Dobra, sprawdzimy. I to już będzie, moi drodzy widzowie, na tyle. Także fajny dołeczek się trafił. Troszkę fenolku wyszło z niego. Takie lubię. Takie dołeczki lubię właśnie. Dobra, dziurka zasypana. Zasypane, ubite, żeby się później leśniczy nie czepiał, że pozwolił, a wy mu takie dziury żeście wywalili. Dobra, moi drodzy widzowie, idziemy dalej. Jest ładny sygnałek. Mam nadzieję, że nie będą znowu feningi, kurde. Może coś innego. Jakąś skorupę trafiłem. No, może śmietnik. Gdzie tu śmietnik? Pokaż. Tu gdzieś mamy na wierzchu. Gdzie to jest?
Gdzie ty jesteś, kurde? Tutaj. Czekajcie. Mogę zlokalizować, patrzcie. Tamte dwójki były tam. A tutaj mamy następną dwójeczkę. Następne ładne dwa feningi. Datę będzie widać. Zaraz wam powiem. 24 rok. 1924 rok. No, ktoś tutaj, kurde, pogubił. Powiem wam nieźle. Dobra, idziemy dalej. Tymże oto sposobem musimy, moi drodzy widzowie, zakończyć ten odcineczek. Na tle tych oto ruin. Wokół sam las. Niestety nie udało się znaleźć tego depozytu. Może ta balia to była pozostałość po prostu po tym depozycie. Ale oczywiście ja się nie poddaję. Ja się nie poddaję, ja będę szukał dalej, aż znajdę. Moi dwaj koledzy właśnie wracają tak samo. No cóż, moi drodzy widzowie, jak się podobało, zostawcie lajka. Zostawcie jakiś komentarz po sobie. No i nowi niech zasubskrybują ten kanał, bo oczywiście będzie się coś działo w następnym odcinku. Także zapraszam do następnego odcineczka. Trzymajcie się. Hej!